Jak co roku z okazji Święta Niepodległości celebrujemy wspaniałe osiągnięcia polskiej architektury w specjalnym okolicznościowym odcinku. Ale inaczej niż w latach ubiegłych, ten odcinek nie będzie polegał na tym, że mówimy, to jest taki budynek, takie ma cechy, to jest jego wartość, tylko chcielibyśmy zaprosić Was do wspólnej zabawy, do rodzaju quizu. Przed Wami 10 obiektów, które mają szczególne znaczenie dla historii polskiej architektury, dla współczesnej polskiej architektury, ale zapraszamy do tego, abyście zgadywali, o jakich budynkach mówimy, na podstawie ciekawostek i podpowiedzi, które będziemy mówili, zanim ujawnimy, o który budynek nam chodzi. Zapraszamy do tego, aby zgadywać i pisać, ile Wam się udało tych obiektów zgadnąć na podstawie naszych podpowiedzi, a nawet jeżeli tak się złoży, że zgadniecie ich mało, to i tak wygrywacie, bo w tym odcinku poznacie 30 ciekawostek o najlepszych przykładach polskiej architektury historycznej i współczesnej. Zanim przejdziemy do naszego architektoniczno-niepodległościowego quizu, zapraszamy serdecznie do zapisu na newsletter. Link do zapisu na nasz newsletter znajdziesz w opisie, ponieważ już niedługo do sprzedaży wróci bardzo limitowana liczba mojej książki, egzemplarzy mojej książki Cztery wymiary architektury i z okazji zbliżających się świąt przygotowujemy też specjalne zestawy prezentowe, takie właśnie książkowo-gadżetowe zestawy prezentowe. Zapisz się na newsletter, link w opisie, a tymczasem startujemy z quizem już zaraz po czołówce.
No to zaczynamy. Pierwszy bohater naszego quizu i podpowiedź numer 1. To niewielka budowla sakralna. Jej wewnętrzna średnica to zaledwie nieco ponad 6 metrów. Składa się z dwóch części. Okrągłej nawy, do której dostawiona jest mniejsza, półokrągła apsyda. Podpowiedź numer 2. To jeden z najstarszych tak dobrze zachowanych budynków w Polsce. Powstał w XI lub XII wieku i do dzisiaj przetrwały mury na całej wysokości oraz sklepienia. Podpowiedź numer 3. Budynek znajdziecie na banknocie 20-złotowym. I czy już wiecie, że to Rotunda Świętego Mikołaja w Cieszynie? Jeden z pomników najdawniejszego budownictwa na terenie Polski.
Jedziemy dalej. Ten budynek to współczesna, słynna i wielokrotnie nagradzana architektura ze Szczecina, ale nie to, co myślicie, choć także ma funkcję kulturalną. Podpowiedź 2. Budynek, który jednocześnie jest placem. Ma ściany, ale żeby wejść na jego dach, nie trzeba wchodzić po schodach ani jechać windą. Trzecia podpowiedź. Jego projektantem jest jeden z najbardziej znanych polskich architektów, słynący z nietypowych projektów domów jednorodzinnych. To Centrum Dialogu Przełomy w Szczecinie projektu pracowni KWK Promes Roberta Koniecznego. Zostało otwarte w roku 2016 tuż obok słynnej Filharmonii. Część ekspozycyjna znajduje się pod ziemią, nad nią jest pomysłowo ukształtowany plac.
Kolejna zagadka, podpowiedź pierwsza. To jedna z najciekawszych realizacji doby PRL, w której architektura łączy się w brawurowy sposób z górskim krajobrazem. Podpowiedź numer 2. To cały zespół zabudowy, w skład którego wchodzą centralne obiekty uzdrowiskowe i hotelowe, a do tego 17 bardzo charakterystycznych rozrzuconych na stoku góry budynków hotelowych. Podpowiedź numer 3. Każdy z nich ma kształt ostrosłupa. Są to budynki ośmiokondygnacyjne z charakterystycznymi liniami na elewacjach poziomymi z jednej i pionowymi z drugiej strony. To Ustroń Zawodzie, czyli kompleks sanatoryjny ze słynnymi piramidami. Jest to jedna z najbardziej widowiskowych i wartościowych realizacji późnego modernizmu, czy też socmodernizmu w Europie. Skarb architektury XX wieku.
Czwarta zagadka, pierwsza podpowiedź. W chwili ukończenia budynek ten oferował jeden z największych ogrodów na dachu w Europie. Druga podpowiedź. Bujna zieleń pojawia się także na zewnętrznych ścianach oraz we wnętrzu, w tym w kilkupiętrowym przeszklonym atrium. Trzecia podpowiedź. Jego projektant tego budynku zaprojektował także wiele innych publicznych gmachów, nie tylko w Warszawie, ale chyba jego drugi najsłynniejszy projekt nie został zrealizowany. Chodzi o Bibliotekę Uniwersytecką w Warszawie, ukończoną w 1999 roku według projektu Marka Budzyńskiego i Zbigniewa Badowskiego z zespołem. To jedna z bibliotek, do których trafiają egzemplarze wszystkich wydanych w Polsce książek, więc znajdziecie w niej także nasze cztery wymiary architektury, archistorię i Koszykową 55. A ten projekt, który nie został zrealizowany, Marka Budzyńskiego, to oczywiście Świątynia Opatrzności Bożej.
Kolejna zagadka i podpowiedź numer 1. Ta budowla jest nierozerwalnie związana z dziejami Polski. Była wielokrotnie przebudowywana i rozbudowywana, a jej dzisiejszy kształt to w największym stopniu efekt XVI-wiecznej rozbudowy i XX-wiecznej konserwacji i restauracji. Podpowiedź numer 2. Chyba najbardziej charakterystyczna część to wewnętrzny dziedziniec arkadowy, największy renesansowy dziedziniec arkadowy w Europie, a więc pewnie także we wszechświecie. I podpowiedź numer 3. Ta budowla wznosi się na szczycie wzgórza, górującego nad miastem, tuż obok Wisły. I czy już wiecie, że to jest oczywiście Zamek Królewski na Wawelu? O jego renesansowej rozbudowie mamy film, który wkładam do narożnika.
Kolejna architektoniczna zagadka. Naszą bohaterką jest wielka, gotycka budowla, która stoi na miejscu aż trzech wcześniejszych i to w miejscu kluczowym dla wczesnej historii Polski. Druga podpowiedź. To kościół, który realizuje prawie cały tak zwany francuski program katedralny. Ma dwuwieżową fasadę, bazylikowy korpus nawowy, prezbiterium z obejściem i wieńcem kaplic. Nie ma tylko transeptu. Trzecia podpowiedź. Budowa obecnego kościoła zaczęła się w XIV wieku z inicjatywy biskupa Jarosława Bogorii ze Skotnik, wychowawcy i przyjaciela króla Kazimierza Wielkiego. Czy już wiecie, że to katedra gnieźnieńska? Mamy o niej cały długi film, który wkładam do narożnika.
Kolejny budynek, podpowiedź 1. Każdy budynek tego typu był w dawnych czasach dumą miasta. W przypadku tego konkretnego budynku chodzi o jedno z najpiękniejszych małych miast w Polsce. Podpowiedź numer 2. Budynek składa się z prostopadłościennej części głównej, zwieńczonej bardzo bogatą renesansową attyką oraz wysokiej wieży. Podpowiedź numer 3. W narożnikach attyki są cztery rzeźby przedstawiające głowy. Mają one symbolizować cztery stany dawnej Polski: włościaństwo, mieszczaństwo, ziemiaństwo i duchowieństwo. Chodzi oczywiście o ratusz w Sandomierzu, który występuje w naszym filmie o tym mieście. Zrobiliśmy o nim też osobny, krótki filmik, czyli short.
Kolejny obiekt i pierwsza podpowiedź. To budowla rezydencjonalna, która imponuje rozmiarami. Jej maksymalna szerokość to około 150 metrów, a sam budynek ma około 100 metrów szerokości. Krążą o nim różne legendy, jak ta o akwarium w suficie jadalni. Druga podpowiedź. Ten budynek reprezentuje charakterystyczny dla połowy XVII wieku typ rezydencji Palazzo in Fortezza, a więc ufortyfikowany pałac. Trzecia podpowiedź. Właściciel nie cieszył się nim długo. Zmarł ledwie rok po ukończeniu głównych prac, a niedługo później budowla została zdobyta przez Szwedów. Dziś jest dobrze zachowaną, trwałą ruiną. Nasz bohater to słynny zamek Krzyżtopór w Ujeździe. Wielka pałacowa rezydencja zbudowana wewnątrz pięciokątnej twierdzy z bastionami. Jej fundatorem był Krzysztof Ossoliński.
Kolejne tajemnicze dzieło architektury, podpowiedź numer 1. Ten budynek to hala sportowo-widowiskowa o bardzo charakterystycznym wyglądzie, któremu zawdzięcza nazwę. Podpowiedź numer 2. Ciekawa jest też konstrukcja jego zadaszenia. Wykorzystano do niej metodę zwaną tensegrity, dzięki czemu jest lekka i mimo swoich wielkich rozmiarów nie potrzebuje słupów. Podpowiedź numer 3. Przy projektowaniu fundamentów trzeba było wziąć pod uwagę szkody górnicze i ewentualne ruchy gruntu. Chodzi o Spodek w Katowicach, zbudowany w latach 1964-71 według projektu Macieja Gintowta i Macieja Krasińskiego oraz konstruktora Wacława Zalewskiego.
Ostatnia zagadka, pierwsza podpowiedź. Jedna z największych i najsłynniejszych rezydencji w Polsce. Chociaż nie należała do króla, jest często porównywana do Wersalu i nazywana Wersalem Podlasia. Druga podpowiedź. Reprezentuje typ entre cour et jardin, czyli pałac pomiędzy dziedzińcem a ogrodem. Niedawno wyremontowane ogrody pełne fontann i rzeźb są jej wyjątkową ozdobą. Trzecia podpowiedź. Obecnie w samym pałacu ma siedzibę Uniwersytet Medyczny. To Pałac Branickich w Białymstoku, popisowa rezydencja magnacka, która występuje w naszym odcinku w poszukiwaniu polskiego Wersalu. Wkładam go do narożnika.
To już wszystkie zagadki na dzisiaj. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło, a jeśli chcecie wiedzieć więcej o architekturze, sztuce, to zapraszam na naszą stronę Good Idea Archi, gdzie znajdziecie nasze książki i filmy. Kliknijcie tutaj, żeby zobaczyć więcej filmów o architekturze Polski i kliknijcie tutaj, żeby subskrybować ten kanał. A tymczasem życzę miłego świętowania i do zobaczenia w kolejnych filmach.